Alan, przede wszystkim witam ponownie w GKS-ie Katowice. Klub, który wspominasz pewnie z sentymentem. Zdobyłeś dwa złote buki, tutaj zapisałeś się w pamięci kibiców. Jak się czujesz w tym momencie?
No, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że dołączam do GKS-u. Jeszcze szczęśliwszy jestem z tego powodu, że GKS jest w Ekstraklasie i jestem pełen emocji i nie mogę się doczekać, kiedy już dołączę do drużyny.
Pamiętam, że ostatni raz widziałem Cię przy Bukowej zaraz po tym, jak GKS Katowice nieszczęśliwie spadł do drugiej ligi. Teraz jesteśmy w zupełnie innych okolicznościach i dołączasz do GKS-u w tym projekcie trenera Rafała Góraka. Jakie masz oczekiwania?
No, dołączam do tej drużyny jako doświadczony już zawodnik, na pewno zupełnie inny niż za czasów, kiedy tutaj byłem. Czego oczekuję? Na pewno tego, żeby jak najszybciej się wkomponować w drużynę i jak najbardziej jej pomagać na boisku, bo to jest dla mnie najważniejsze.
Właśnie, wspomniałeś o tym, że wracasz jako odmieniony zawodnik. Minęło 7 lat od tego, jak grałeś w GKS-ie Katowice. Jak ten okres Ci minął?
No myślę, że bardzo pozytywnie. Grałem 3 lata w Zagłębiu Lubin, 4 lata w Lechu Poznań, teraz wracam do GieKSy, która jest w Ekstraklasie, także uważam, że to był bardzo owocny okres dla mnie i jestem przygotowany na kolejne wyzwania.
Znów będziesz mógł zagrać przy wsparciu kibiców GKS-u. Oni się również dobrze wspominają. To na pewno coś fajnego, że znowu poczujesz atmosferę Bukowej.
Bardzo mnie to cieszy, już się nie mogę do tego doczekać tak naprawdę. Dostałem bardzo dużo wsparcia w mediach społecznościowych, także dziękuję bardzo za to. Jest mi bardzo miło i postaram się na boisku odwdzięczyć swoją grą kibicom właśnie takie wsparcie.
Już na koniec, czego Twoim zdaniem GKS Katowice może oczekiwać po Ekstraklasie? Ty spędziłeś już w niej kilka lat. Jaki to może być sezon dla Beniaminka?
No jak patrzymy wstecz, na pewno dla Beniaminków są to często trudne sezony, te pierwsze. A czego GieKSa może oczekiwać? No tak naprawdę my się musimy skupić na każdym kolejnym meczu i zdobywać jak najwięcej punktów. A co będzie na koniec, to zobaczymy. Wierzę w to, że będzie bardzo dobrze.